Deszcz za oknem, łzy w oczach. Kolejny dzień, kolejny ból w sercu. Słowa puste jak echo w pustym pokoju. W głowie chaos, a ja sam jak na pustyni. Pamiętasz te dni, gdy śmialiśmy się razem? Teraz tylko wspomnienia jak blizny na moim ciele. Gonię za cieniem, próbuję uchwycić przeszłość, ale ona ucieka, zostawiając mnie w samotności. Smutny rap to moje życie. Ból i tęsknota to moje rymy. Próbuję znaleźć sens w tym wszystkim, ale odpowiedzi giną w mroku. Wszyscy mówią, że czas leczy rany, ale moje serce wciąż krwawi. Z każdym dniem czuję się bardziej samotny, jak statek bez steru dryfujący po morzu. Smutny rap to moje życie. Ból i tęsknota to moje rymy. Próbuję znaleźć sens w tym wszystkim, ale odpowiedzi giną w mroku. Deszcz przestał padać, ale w moim sercu wciąż pada. Smutny rap to moje życie, to moja prawda. Słowa puste jak echo w pustym pokoju. W głowie chaos, a ja sam jak na pustyni. Jak na pustyni. Jak na pustyni. Jak na pustyni. Smutny rap to moje życie. Ból i tęsknota to moje rymy. Próbuję znaleźć sens w tym wszystkim, ale odpowiedzi giną w mroku. Wszyscy mówią, że czas leczy rany, ale moje serce wciąż krwawi. Z każdym dniem czuję się bardziej samotny, jak statek bez steru dryfujący po morzu. Ból i tęsknota to moje rymy. Próbuję znaleźć sens w tym wszystkim, ale odpowiedzi giną w mroku. W głowie chaos, a ja sam jak na pustyni. To morzu.